Issac and his mother lived alone in a small house on a hill. Issac kept to himself, drawing pictures and playing with his toys as his mom watched Christian broadcasts on the television. Life was simple, and they were both happy. That was until the day Isaac's mom heard a voice from above. Your son has become corrupted by sin. He needs to be saved. I will do my best to save him, my lord, Isaac's mother replied, rushing into Isaac's room, removing all that was evil from his life. Again the voice called to her. Isaac's soul is still corrupt. He needs to be cut off from all that is evil in this world and confess his sins. I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied, as she locked Issac in his room, away from the evils of the world. One last time, Isaac's mom heard the voice of God calling to her. You've done as I've asked, but I still question your devotion to me. To prove your faith, I will ask one more thing of you. Yes, Lord, anything, Isaac's mother begged. To prove your love and devotion, I require a sacrifice. Your son Issac will be this sacrifice. Go into his room and end his life as an offering to me to prove you love me above all else. Yes, Lord, she replied, grabbing a butcher's knife from the kitchen. Issac, watching through a crack in his door, trembled in fear. Scrambling around his room to find a hiding place, he noticed a trap door to the basement hidden under his rug. Without hesitation, he flung open the hatch, just as his mother burst through his door, and threw himself down into the unknown depths below.
Hej, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Bez Zobowiązań. Tym razem jesteśmy w grze Issac. <clears throat> Wszyscy grają w Isaaca, gram i ja, tak. <laughs> A tak na serio to zaraz wam pokażę, może nie wiem, czy tu są statystyki, czy nie ma. Nie ma chyba. O, cztery śmierci, jak widzicie. E, próbowałam grać w tą grę jakiś czas temu. No to chyba nie muszę mówić więcej, że mi nie wyszło. E, Nie mam bladego pojęcia, jak, jak, znaczy, bladego pojęcia. Ja nie umiem w to grać, więc stwierdziłam, że to nagram, bo lubicie, lubicie patrzeć jak lamię, więc... E, dobra, back. <clears throat> Oczywiście tu nie mam nic zrobionego, bo jakby inaczej, wybaczcie za mój głos, ale e, troszeczkę mi padło. O! Znalazłam różaniec. Opcje. <clears throat> Dobra, nieważne. Dobra, ja lecimy, co? I oczywiście mamy do wyboru tylko i wyłącznie Isaaca. O, okej. Nie, żadnego hard moda. Select. Zobaczymy, gdzie nas wyrzuci i w ogóle jak nam pójdzie. Ruszamy się na wsadzie, na strzałkach atakujemy. Shift albo E rzucamy bombę i spacją zbieramy itemy. Ciekawe, czy uda mi się przeżyć. Jeszcze mi się nie udało, także spoko. <laughs> Mógłby być ten pierwszy raz. Okej. Normalnie ginęłam na pierwszej planszy, także jest postęp. E, mamy jakiś klucz. Czy ja te kamienie mogę? Mogę. Ja mogę wszystkie je rozbić, żeby nie było tak, że... Aha, nie mam bomby już. No dobra. Muzyka jest strasznie głośno, ale to sobie... Ojej. To sobie jakoś wyciszymy um, potem w trakcie nagrania. Znalazłam mushrooma. W sensie, że mam grzyba. Aha, czyli nie ma, nie ma bombek. A ja mogę to... Aha, tak mogę je jeszcze rozbijać. Czy kupy coś chowają w sobie? W ogóle mało przyjemne, no nie? Kupy. No dobra. O! Nie wiem, co to jest. Nikiel, tak? Kamyczki mogę też niszczyć, czy nie? No i co teraz? A, mamy następne pomieszczenie. Dobra, idziemy w lewo. I co to za diabełek? Nie mogę do niego strzelić. E, Okej. Dostałam tablicę do wywoływania duchów. Nie mam pojęcia, co mi to daje. <laughs> Tu możemy przejść. Dobra. piętnaście centów bateria, pięć centów serce. Tu mamy jakiegoś wisielca.
A w ogień mogę strzelić? Mam jakieś inne kulki w ogóle. Przez tą minę. Przez tą buźkę. Aha, okej. Okay. Nawet w skrzynkę nie mogę wycelować. Aha, jejciu. Widzicie? No i tak jest nieźle, bo jeszcze żyję, także robię postępy, nie powiem. <clears throat> Idziemy dalej. Co to za... Aha, to mogę pozbierać. Mamy dziewięć monet. Kamienia nie mogę zepsuć. Czy tą laleczkę, czy cokolwiek. A ogień mnie pali. A co z tym? Mucha nad tym czymś lata. Wygląda jak trupek. Zostało mi pół serduszka. W ogóle tu jakiś glut zielony. Nie wiem, w co wdepłam. Aha, czyli te, te. Gryzące, gryzące drzwi mi zjadają życie. Okej. Okay. Replay? Oczywiście, że replay. Jeszcze raz. Już wiemy, że ogień robi krzywdę. Ja w ogóle nie oglądałam gry, tak powiem wam w tą stronę. Grzybek. Liberty Cap. Stąd przyszliśmy, to pójdziemy w prawo. E, to znaczy, oglądałam tam takie rozgrywki, ale nie znam się na tym, także nie mam pojęcia, co to... Ojej. Okej. Okay. Kupa. Dobra, serduszko nam zniknęło jedno. <clears throat> Jak widzicie, nawet ja nie umiem chodzić w tym pomieszczeniu, a co dopiero... Ojej, tu jeszcze uciekać i w ogóle ja nie wiem. Aaaa, tak bo ja zapominam, że strzela się we wszystkie strony, a nie tylko w jedną. Ojej. Brawo ja. A, daj mi się. Idź sobie. Co to, biegający tułów? Okej. I wybuchowy pajączek. Dobra, mamy klucz. Nie jest źle. Myszkę sobie z pola weźmiemy, bo nie wiem, czy ona się nagra, czy nie nagra. Tu mamy jeszcze...
Kupa. Nie wiem, czy te kupy coś dają, czy nie dają. Dynamit. Kamikadze! Mogę kamień przesunąć. Okej. Czyli na spacji mam teraz ten. <clears throat> Ojej. Nowe przedmioty mi się odblokowały w Steamie. A ja nie mam pieniążków, to ja nic nie mogę wziąć. Ja bym chciała serduszko. Nie mogę. Bu. <clears throat> Okej. Okay. Pół serduszka. Mogę nie wchodzić w tamte drzwi? Ojej, co to jest? A, puśćcie mnie. Ja się boję. O! Tu nam się jakieś dziwne drzwi otwarły. W ogóle nie wiem, czy ja z dołu przyszłam, czy nie. Boję się. O, to już nie ma tych drzwi, które tu były. Dziura nam się zrobiła od tej, od bomby. Okej. Okay. Isaacs versus Widow. Ona rzuca pająkami! Nie ma szans, żebym to przeżyła. Aaaa! Ja bym chciała chociaż jednego bossa przeżyć, no. Jakie to niesprawiedliwe. Tak, te nie były takie trudne. Dobrze, że te, te są nieograniczone. Ja i moja celność. Okej. Okay. Rozumiem, że muszę tu zostawić bombkę, bo inaczej się nie dostanę do klucza. Ja nie chcę iść w tamte drzwi. Ja nie mam kasy, żeby coś kupić, a tu znowu będzie za kasę, tylko to nie idziemy tam. Ojej. Bum. A nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Idziemy najpierw na górę?
Serduszko, a jednak coś wypada z tej skrzynki. O, jeszcze ogień. Ta półtorej serduszka mi zjadło. Ja bym chciała zobaczyć jeszcze, co tam jest za tymi złotymi drzwiami tu, o. Nie wiem, co dostałam. Maseczkę gazową. Od smrodu kupy nie zginę przynajmniej. Ja mogła w tym, w tej grze chodzić i zbierać kupy, tak jak w Don't Starve Together. To mi w miarę dobrze wychodzi. A co mi daje maseczka gazowa? No właśnie, tu z powrotem. Z kim walczymy? Mamy trzy serduszka, to jest trochę lepiej. Pin. Jakaś dżdżownica? O matko! Ale ona jest szybka, przecież ja w nią nawet nie umiem trafić. Już mi jedno serduszko zabrała. A, maseczka gazowa, okej. A. Jeszcze weszłam w ten smrodek. Już mi pół życia zostało. Znowu tego nie przeżyję. A. Ale przynajmniej zdobędę wszystkie przedmioty na pierwszej planszy. Haha, wy nie. <laughs> O, masakra. Zablokowali mnie tu. Siomi stąd. Latające odwłoki. Tak, no też tak można. O, teraz mamy na górę albo na dół. No jeszcze mucha do mnie strzela. No pogięło cię? Mucho? Jedno serduszko, tak, na pewno. <laughs> Przynajmniej zobaczę, jakie potworki są w tej grze. To mi coś źle wróży, ale to wezmę. A nie, to jest ten jakiś tam nikiel czy coś. A, bo on daje pięć monet. Okej.
A ta kupa jest jakaś z groszkiem. I ma muchę. Okej. Mam bombkę. I pół serduszka, którego nie mogę wziąć. A jak wyjdę, to ono zniknie? Nie, leży tu, okej. Znając życie i tak nie będę miała szans, żeby po nie wrócić, no ale... Matko. Okej, może jednak będę miała szansę wrócić. <clears throat> Weźmy je sobie, żeby nam się nie zmarnowało. <laughs> No i co tak płaczesz? Tak moje bro- moja ta w ogóle nie dociera do niego. Okej. Kamyczek, kamyczka nie zbije. Takie pojedyncze są w porządku, okej. To wybuchnie? Okej, nie, mam dwie bomby. O nie, a nie mogę stąd wyjść teraz. To jest niesprawiedliwe. No, wiedziałam, że mam iść od razu do bossa. Dobra, próbuję jeszcze raz i będziemy na tym kończyć. Bo to i tak, jak widzicie, nie ma większego sensu w moim wydaniu. Aczkolwiek. Przynajmniej powiem, że próbowałam, prawda? Bombka wypadła. Jest serduszko. Tylko że jest całe, możemy po nie wrócić. Więc sobie zobaczymy, co jest tu, o, za ścianą właśnie. Okej, nie było tragedii. Wróćmy po serduszko. Bo tam pewnie jak ot- otworzę to miejsce, to mi zaraz coś z tego jeszcze... O, następne półtorej serduszka. Telepatia dla głupców, tak?
Mogę jej użyć. Ciekawe, co ten, co to daje. Bo ja wiem, w ogóle mam bomby, z których nie korzystam. Ja wiem, ja to wszystko wiem. Tylko że tak dla mnie gra na dwie ręce w taką zręcznościówkę to to jest stanowczo za dużo do opanowania. Ale dobra, spróbujmy. Znowu dżdżownica. Jest! Nie wierzę! Ale fuks! Zdobyłam majtki. I nawet nie straciłam ani jednego życia. A widzicie? Jak to jest? Brak papieru toaletowego w toalecie. Największy koszmar. No jest nieźle. Jak powiedziałam, że kończę, to udało nam się kawałek chociaż przejść. Znowu nie wiem, czy ta myszka tu w kadrze jest, czy nie ma. O matko. Dobra. To jest w miarę. One są zablokowane, więc jest nieźle. To co, idziemy w lewo. Przyszliśmy z dołu. O nie! A, puść mnie! Okej, jeszcze tu jedne chodzące, jedno chodzące tułowie. Jej, dostaliśmy i bombkę, i odblokowało nam się przejście tu. I mamy jeszcze ten dziennik do wykorzystania, który mieliśmy poprzednio. Pół serduszka, no na pewno. Tak. O, wypadła z niego bombka. Dobra, ja się cieszę, udało nam się przejść jednego bossa. Także jestem w szoku, nie? <laughs> osiem itemów zebranych, dwanaście śmierci. Żadna matka nie zginęła. Um, co? Tutaj też nic nie udało nam się zrobić. A, nie. Przekleństwo labiryntu. Coś wcisnęłam, jakiś challenge do zrobienia. T N T. Boom.
Bum. Kupy mięsa. Dostaliśmy tabletkę. Dobra. Pod kół, a to jakieś lecznicze. Czemu one tak skaczą? No nieważne. Tak nam się na nic nie przydało. <laughs> Dobra. Z kolekcji tak troszkę nam tu się udało zebrać. Dobra, no ja myślę, że to na tyle. Trochę krótszy odcinek niż zwykle, ale gra znacznie trudniejsza, myślę, zręcznościowo. Muszę trochę się bardziej nad tym skupić. Um, no może jeszcze kiedyś do tego wrócę, nie wiem. Aczkolwiek chyba nie będzie to moja ulubiona gra póki co. Także dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten krótki, króciutki odcinek i do zobaczenia w kolejnych filmach.